Zgoda, zgoda, zgoda. Mocium panie z nami zgoda. A Bóg wtedy rękę poda.
Zrobiłeś dla fundacji tak wiele, cały czas mnie wspierałeś. Bardzo Ci jestem wdzięczna za te wszystkie dary. I chcę Ci powiedzieć jeszcze, że mam wyryte w pamięci taki jeden obraz, kiedy po stratach w Twoim życiu i po wielkiej stracie w moim życiu spotkaliśmy się u Ciebie w jadalni przy tym ogromnym drewnianym stole, gdzie zawsze się kłębią ludzie. I siedzieliśmy naprzeciwko siebie i bardzo, bardzo, bardzo długo milczeliśmy. Dziękuję Ci, że jesteś w moim życiu.
A my dziękujemy, Ewuniu, my dziękujemy za te budziki. To jest duże zwycięstwo. Duże zwycięstwo.
Kochany, kochany, już kończy się wódka. Nie tyle w butelce, co chory na serce ten świat. Nie tyle w butelce, co chory na serce. Złakniony powietrza i naszego serca, serca.
Drogi i kochany Józefie, tak się zwrócę poufale do ciebie. Dzisiaj skończyłeś 96 lat. Jedno ci tylko mogę powiedzieć. Wszystko przed tobą.
Swego gniewu zwalcz ostatki. Wilkoń kocha swoje dziadki. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Zgoda, zgoda, zgoda. Mocium panie z nami zgoda.
A Bóg wtedy rękę poda.
Zgoda jest alternatywą dla niezgody. A nawet jeśli komuś niewygodna jest zgoda, to na pewno niezgoda jest bardzo niewygodna.
Wszędzie leci na co dzień to coś, co Wilkonia bodzie, bo kogo to nie bodzie. Wszędzie słyszę narodzie, że Polska pękła na pół. Zbudź się, kochany narodzie.
I rąbnij pięścią w stół. Komu to pasowało? Czyja to, czyja dbałość? Narodzie, Polska to całość. Żadne Polski pół.
Chciałabym, żeby wszystko to, co Pan wypowiedział słowami, stało się naszą wspólną rzeczywistością. Życzę Panu tego dobra i zgody wokół Pana i w Panu. Najserdeczniej. Krystyna Czubówna.
Zgoda, zgoda, zgoda. Bądź Panie z nami zgoda. A Bóg wtedy rękę poda.